Добрий день. Скажіть, будь ласка, ще раз, хто яку роль має? Так?
Я дипломат. Дипломат перший.
Дипломат перший.
Теща. Дипломат другий.
Dobrze by było, gdyby zastanowili się, czym dla nich jest dzisiaj granica. A tekst już nauczony?
А на це що дали? Так.
Наш режисер, наш шкільник, він вибирав дикція, тримання на сцені і хто може запам'ятати текст.
Z tego, co zrozumiałem, trzy sceny, trzy, tak? Już próbowali u siebie, tak? Ale tak jak jest w tekście, czy próbowaliście szukać własnych rozwiązań?
Tak jak tekst.
Текст, а саме дії, якби емоції, ну, там написано То ми імпровізували вже над цим.
Дуже близько до тексту.
A dzisiaj możecie powiedzieć, o czym jest spektakl?
От саме ця сім'я, вона була такою якби незалежною, а потім в неї забрали цю незалежність, і вона стала залежною від інших людей і від їхніх правил. Тобто так само ми можемо перенести це і на нашу країну, те, що в нас зараз відбувається. Ну, для України це дуже актуальна вистава.
Zrobiono wam u was granicę. No. Przyjechali, postawili, tu jest granica i od dzisiaj to jest co innego, a to jest co innego. Czyli porozbijali rodziny, porozbijali...
Ну, мається окуповані території, де стали Крим, і східна частина стала, кордон став між Україною і Україною. В Україні два кордони вийшло.
Dwujęzyczność naszego przedsięwzięcia służyć ma promowaniu pewnych idei związanych z komunikacją międzykulturową. Jest takie bardzo niszowe zjawisko w dydaktyce języków pokrewnych zwane interkomprehensją. Ciekawostką jest to, że jako metoda dydaktyczna skupia się ona wyłącznie na rozumieniu języka pokrewnego, tak by na przykład Polacy i Ukraińcy mogli komunikować się ze sobą w swoich językach. Czyli w pewnym sensie chodzi tu o łamanie granic między bliskimi kulturowo narodami, no bo bariera językowa jest tą pierwszą taką granicą. Teatr zresztą jest doskonałym narzędziem promocji komunikacji międzykulturowej, bo posługuje się słowem.
Nie ukrywam, że to jest też, albo przede wszystkim jest to też poziom pewnego eksperymentu, takiej ciekawej próby zrobienia czegoś innego niż dotychczas robiliśmy w teatrze Niebo Piekło. Jest to też dla mnie powrót do źródeł, do takiego teatru, no, robionego, jak to się mówi, po Bożemu. To przedstawienie też pobudza do pewnej refleksji.
Ta młodzież jest u progu pewnego dorosłego życia i już w tym przedstawieniu widzi, jak mało trzeba, aby swoimi nierozsądnymi, często głupawymi, idiotycznymi, abstrakcyjnymi decyzjami zburzyć spokój domu, rodziny. Reszta ciała swobodna. Это только to.
Chcieliśmy, by projekt był spójny pod względem tematycznym, a temat granicy jest jednak tematem ponadczasowym. Tematyka dramatu Mrożka w ogóle, jego przesłanie świetnie wpasowało się w ideę porozumienia między narodami. Może sam dramat nie był idealny z pewnych przyczyn technicznych, ale ostatecznie udało się to fajnie zgrać w spójną całość.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ćwiczenie na mięśnie brzucha. Okej. Niech stworzą taką sytuację, żeby każdy z nich chciał coś zobaczyć. Muszą to pokazać. Ale najpierw patrzy teść.
Що ви там бачите? Що ви там бачите,
татку? No, a bez ręki, bez ręki. No.
Що ви там бачите, татку?
O, da?
Сидять, розмовляють.
Вже пізня година, навіть дітям спати не дають.
Tam jest taka doniosłość pewna, tak? I ty ją, ty wiesz, że tak jest, nie? Także to trochę trzeba podnieść, ale nie z patosem, nie patos, tylko taka, no, u ciebie w domu historyczna godzina. Na poziomie takiego odbioru fonetycznego tych dwóch języków pojawiają się podobne słowa, można bardzo łatwo kojarzyć zdania. To mnie bardzo zainteresowało, taka melodyka, szczególnie języka ukraińskiego i co z tego będzie wynikało. Dla mnie próba, w jaki sposób będę mógł być przez stronę ukraińską zrozumiany w poleceniach.
Bliskość naszych języków stwarza ogromne możliwości komunikacyjne. Ocenia się, że język polski i język ukraiński mają około 70% wspólnego słownictwa. Szczerze mówiąc, jak słucham Ukraińca i Polaka rozmawiających ze sobą w języku angielskim, to jest to dla mnie taka sytuacja absurdalna, bo myślę, że jest to taki absurd, którego nawet sam Mrożek by nie wymyślił.
Ми всі слов'яни, і тому ми чітко розуміємо всі наші дії, які ми проводимо. Це дії, пов'язані з мовною культурою і з культурою і традиціями наших народів.
Дуже багато емоцій, дуже цікаво. Кожен день відкриває щось нове.
Все було дуже, дуже енергічно, дуже цікаво. Я дізнався багато нового.
Дуже сподобався режисер, його бачення п'єси також, тому що ми робили абсолютно інше. І зараз ми це все перероблюємо, і ми бачимо, що це реально дуже цікаво.
Тихо, діти!
A, przepraszam.
Постановлено, що кордон буде тут.
Doskonale. A co znaczy tutaj?
Тут, у вас.
Tu w domu? Tak. Tu w domu.
Іноді це навіть виходить за межі розуміння, тому що ми, от як показуємо у нашій сцені, що розділили сім'ю, розділили хату, в якій вони жили, розділили їхні володіння. Тобто це якось не сприймається звичайними людьми, які живуть на цьому кордоні. Я вважаю, це неправильно, і це треба узгоджувати з людьми і не робити, як наша ситуація в Україні, бо це дуже на неї схоже, дуже. Є багато таких випадків, що кордон проходить через села, і навіть якщо він просто проходить через село, так його ще й обстрілюють та забирають у людей їхнє майно.
Не можна розділяти людей, які однієї нації, які побратими, друзі, які знаходяться в сімейних відносинах.
Tak, spokojnie, ja podejdę.
Jeszcze raz. Witalik, on тебя подожди, да? Podejdzie, подожди?
Podejdzie.
Podejdzie, да? I on cię... Majo, dzieci, da? Okej?
Добрий вечір.
Dobry.
Вечір.
Co jest?
Вибачте нам, але ми приходимо як представники вищих органів влади.
Odwaga jak jest?
Відвага.
Da. O, to pokazujesz jej, że tak, nie ma się czego bać.
Нема чого
Типа, що не страшно.
Da? Da. Jako мальчик, da? A ona tam stoi. A ty pokazujesz jej, że... Tak?
Так? Гостра розмова.
Historyczna godzina. Nigdy jeszcze w historii tego domu nie miały miejsca tak ważne wydarzenia.
No nic, jedzmy. W każdym razie trzeba się odżywiać.
Stop. Który to pierożek? Który to pierożek?
Myślę, że to jest ciekawa sytuacja możliwości pracowania nad tekstem dość współczesnym, no bo przecież Mrożek, traktującym o problemie dość, myślę, świeżym dla nas teraz w tej sytuacji politycznej w Europie i konfrontowania tego poprzez pracę dwóch grup, grupy polskiej i grupy ukraińskiej, w szczególności grupy ukraińskiej, która gdzieś, mi się wydaje, tak blisko jest tych wydarzeń, które są one gdzieś tam pod powierzchnią tekstu zawarte.
Skąd pan się tu wziął?
Ja tylko przejdę.
Tędy przez moje łóżko!
A którędy? Granica obstawiona.
Pan oszalał, wchodzi do czyjegoś łóżka, no tak w butach.
Przecież mówię, że ja tylko przejdę. Śpij pan dalej.
Ale to musisz powiedzieć tak.
Tak. Towar przenoszę. Już pan wie?
Przemek!
Coś pan zwariował. Chcesz pan, żeby wszyscy się tu zlecieli?
А я говорив, що вони не підвищать мито на пиріжки. Говорив, треба було добре наїстися.
Wszystko drożeje, no widocznie potrzebują pieniędzy. No.
Reagujecie na dyplomatów, na siebie i na ja.
Це справа міжнародна.
Ми більше дізнаємося, ми більше спілкуємося, комунікації різні. Труднощів майже й не було, адже ми їх розуміємо, ну ми їх добре розуміємо, і тому ми можемо з ними якби вільно спілкуватися.
Jeżeli chodzi o barierę, jaka jest między nami, o to, w jaki sposób się dogadujemy, to pomaga nam z jednej strony, ponieważ uczymy się nowego jakby doświadczenia i rozmawiania ze sobą. Jest to cudowne doświadczenie i to, co się dzieje między nami, jest niesamowitą przygodą.
Więc ile pierożków pan zjadł?
Не пам'ятаю.
Nie pamięta pan. Proszę odpowiadać.
11. Чи ні?
Według moich wykazów
12.
12.
Сержанте, ви мені на когось схожа. Не пам'ятаю на кого.
Oczy.
Що?
Pytam, jakie pan ma oczy.
А, сержанте, ви насправді
Jest na pewno trudniej niż z ludźmi z Polski. Wiadomo, te słowa czasami są zbieżne, ale nie zawsze jestem w stanie wychwycić, kto co ma na myśli.
Ale z reguły da się dogadać.
Вона була, була, була. А, ось вона є.
No, tym razem się panu udało. Ale następnym razem proszę się nie wtrącać.
Już pan wie?
Контрабандист!
Coś pan zwariował? Chcesz pan, żeby wszyscy się tu zlecieli?
Що це?
Jest coraz lepiej. No już razem rozmawiamy ze sobą, jakoś się dogadujemy mimo różnic językowych.
Швидко перезувайтеся і проходьте. Я не хочу проблем.
Ja także nie. A nie można by w butach? Szkoda mi czasu, a mogę zapłacić.
В жодному разі, білизна чиста. Скажіть спасибі, що я не викликав поліцію.
Ми можемо їх зрозуміти по контексту, але все-таки є такі випадки, коли ми не можемо їх зрозуміти, і нам приходиться звертатися до режисера, до старших, щоб вони могли знайти порозуміння між нами.
Ми між собою на своїй мові розмовляємо, польська, українська, не маємо проблем.
Na pewno jakieś słowa się zapamiętało od Ukraińców, chociażby jak dobry wieczór czy <laughs> wieczera.
Spiżarnia це у нас ця комора.
Dzięki, herbata, dzień dobry.
Хорошо, chociaż nie wiem, czy to nie jest przypadkiem z języka rosyjskiego. A na pewno nikogo nie brakuje <laughs> ze spektaklu.
Wszystko bardzo dobrze. Przez moje łóżko.
Herbata. Który to pierożek?
Контрабандист, там przemytnik воно буде. Ну, я так точно не знаю.
Так, я просто розумію слова. Тобто я їх не запам'ятовую, якщо мені їх скажуть, я їх зрозумію. Я зможу відповісти.
Wiesz, tak, bo tak od razu, a ty otwórz. Nie. Jest przerwa, tak? Musicie stworzyć taką sytuację mikro. Ty nie chcesz, a on tak.
Не відкрию.
Відкрий.
Ні.
Відкрий, сказав.
Все одно не відкрию.
Це ж може бути тітка та дядько.
Добре, але пам'ятай.
Czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze raz.
Це ж може бути тітка та дядько.
Patrz mu w oczy.
Добре, але пам'ятай, щоб мене потім не звинувачили.
Bardzo pomógł nam Teatr Polski, w którym w tej chwili jesteśmy, umożliwił nam bycie w tej przestrzeni, na tej scenie, co również dla młodzieży jest dodatkowym bodźcem do pracy.
Paula, odwróć się teraz o tak.
Hasło „Łączy nas współczesność” ma pokazać, że nasz projekt stoi w pewnej opozycji do wykorzystywania historii i przedwojennych koncepcji integracyjnych w celu budowania wspólnoty w naszej części Europy. My naprawdę dzisiaj nie potrzebujemy odwoływać się do politycznych i historycznych idei prometeizmu i Międzymorza, bo mamy dziś uniwersalne narzędzia służące integracji społeczeństw Europy Środkowo-Wschodniej. Chodzi tu na przykład o pokrewieństwo języków, pokrewieństwo kultur, ale też możliwość tworzenia wspólnych inicjatyw kulturalnych. Tym bardziej, że wokół naszych granic mamy narody bliskie nam kulturowo: Ukraińców, Białorusinów, Słowaków, Czechów. Jest to więc duże wyzwanie na przyszłość.
Panowie, a nie da się zrobić granicy za domem?
Oczywiście powstało przedstawienie, ale to, co było istotne, to, co było ważne, to, co dla tej całej grupy, która się spotkała, było ważne, to było spotkanie, wymiana myśli, ale też taka próba bycia sobą na poziomie wymiany językowej też.
Mi się wydaje, że to jest ważne, że właśnie, że możemy się spotkać i razem pracować. I przy okazji, że coś razem zbudować. Pokazać, że możemy znaleźć wspólny język. No przecież w gruncie rzeczy wiele nas łączy, co pokazuje taka praca.